Elo, elo, witam was bardzo serdecznie, widzowie. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, tutaj na stole mamy y, milion kopert, a dokładnie ich jest piętnaście i z nami w dzisiejszym odcinku będzie super niespodziewany gość, którym, którego znacie po miniaturce. <laughs> Będzie to Manoyek!
Dzień dobry, powiedziałbym wręcz siemane maneczko. Yy, mogę już pierwszą?
Jeszcze nie, ale chciałem powiedzieć, że w dzisiejszym odcinku będę organizował turniej Gra Ciemno, ale w Fortnite. I w tym odcinku Manoyek będzie miał szansę zdobyć sporo V-Bucksów, ale to wszystko sami zobaczycie podczas oglądania tego materiału do końca. Manojku, w dzisiejszym odcinku będziesz miał pięć kopert do wyboru, yy, masz tu piętnaście, z, yy, masz wybrać pięć. Jeżeli wam widzę ten odcinek się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, wpadnijcie do Manojka i pamiętajcie również o wsparciu mnie w sklepie, wpisując mój kod twórcy, czyli KebcioKod w sklepie Fortnite. No i oczywiście wpadajcie do partnerów tego wyjazdu, czyli marki Intel, Komputronik oraz Roccat. Linki znajdziecie w opisie do promocji, które oni dla was przygotowali. No i oczywiście wpadajcie widzowie na skyscraper kropka p l, bo przygotowaliśmy dla was takie piękne sleeve'y, takie koszuleczki. A teraz przejdźmy do odcinka.
Yy, pierwszym moim numerem będzie szóstka. Tam.
A nawet ułożyłeś tak, powiem ci, zgrabnie.
To jest dziewiątka.
A! Tu...
Chciałem powiedzieć, że nawet ułożył dobrze kolejnością i koło ósemki, dziesiątki, Kebcio bierze szóstkę.
Dla ciebie i ja chciałem powiedzieć, że będziesz miał y, możliwość odgadnięcia, co jest w której kopercie, w sensie w jednej, y, poprzez rywalizację w kamień, papier, nożyce. Cztery numerki jeszcze.
Dziesiątkę biorę, po to, że z tej dziesiątki zabiorę sobie yy, zero i wyjdzie, że jesteś sześćdziesiątą.
Proszę. Ale big brain!
Nieźle, nieźle.
Yy, dziewiąteczkę sobie wezmę, bo to yy, mój ulubiony numer.
O, czyli to.
Yy, czternasteczkę sobie wezmę, bo to Gabi ulubiony numer. Taki jakiś numer?
No to bierz jeden.
Czuję, że to podchwytliwe, ale dobra, biorę jeden, jak nic nie powiedział, to biorę jeden.
<laughs> Kebcio okejkę jeszcze dał, no.
Ogólnie, Manojku, mam do ciebie pytanie. O którą kopertę byś chciał rozegrać ze mną kamień, papier, nożyce?
Ale przecież one są moje.
Yy...
Tak, ale poznasz wtedy, co jest w środku.
A.
Tak, i będziesz...
Jeżeli wygrasz papier, kamień, nożyce.
I będziesz mógł tryhardować.
A do jednego czy do trzech?
Do jednego, bo do trzech on nie za bardzo rozumie potem zasady.
Tak.
Testowo zacznę od jedynki, którą wybrał Nivzy.
Kartu nie ma jak coś.
A, same nagrody.
Tak, same nagrody.
To jest bez sensu chyba trochę ten teleturniej, nie?
Dobrze, to, to o jedynkę chciałbym walczyć.
Yy, są minusowe kary.
No czyli są, no czyli są kary.
No nie wiem, jeżeli pan...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Raz, dwa, trzy.
Przegrałem.
Wygrałem!
Wygrałeś.
Dobra, to ja pokażę tylko tobie, co jest, żebyś wiedział.
Do pana.
Dobra.
Żeby bo nie widział.
A, widzę, widzę, widzę.
A to ja powinien...
Szkoda, że nie wygrał, nie? Dobra.
Ja już, ja chciałem tylko powiedzieć, że specjalnie ją przegrałem, bo widziałem, jak Kebcio reagował, więc nie chcę tej koperty, dlatego nawet nie zamierzam nią dalej grać.
Mhm.
Tutaj Manoyek mnie źle zrozumiał, bo tu chodziło o to, że jeżeli by wygrał ze mną kamień, papier, nożyce, to by wiedział, co jest w danej kopercie. Czyli podsumowując, on by jeszcze jej nie wygrał, tylko po prostu by wiedział, co jest w danej kopercie.
I teraz zagram o sześć, szósteczkę.
Ale to już na dole.
Co?
To już na dole, przy komputerze.
Będzie on zamknie okno.
Nie, no nie dosięgnę.
No dasz radę.
O nie, stary, ja się tu nie mieszczę, patrz.
No, ale no musisz wyciągnąć rękę tylko.
Musisz iść i walczyć.
Nie, nie, nie rady. Ja tak w ręki nie podniosę sobie.
Panie Manojku, masz ubrać, znaczy w sumie to nie ubrać, ale wybrać tryb arena. Skybase na arenie, musisz dojść do Sky Limitu, jeżeli chcesz odblokować kopertę o numerze jeden. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, co w niej jest, to nie wiem jak się... Potem, czekaj, bo, to, bo się pogubiłem już we wszystkim.
E, przepraszam, a czy ta klawiatura mogła być mniej klejąca?
Yy, ja do dzisiaj McDonalda tu, nie.
A co jadłeś w McDonaldzie?
Yy, to był McRoyal, frytki i kawa.
A tak się, jak cię zapytałem, to tak się rozmarzyłeś, wiesz? Tak spojrzałeś, spojrzałeś do góry w niebiosa.
Jeszcze raz, y, masz zrobić Skybase'a na arenie, y, zasady są takie, że musisz dojść do Sky Limitu i zrobić co najmniej od wejścia na Sky Limit dwieście metrów do przodu. Jeżeli ci się uda, masz tą kopertę, znaczy potem...
Dobrze. Jak najbardziej.
Okej.
A gdzie ma ręk-, gdzie mu rękawek dał? Nie, no nie dałeś mu rękawka naszego, ej! Nie, ej, to jest amatorka, no jak ma grać bez rękawka?
Manojek wygląda w tym momencie, jakby faktycznie robił co najmniej top sto na cash cupie.
Co najmniej.
Co najmniej, no.
Ja spokojnie se rozgrywam. Tutaj nie chodzi o kile, tak? Tylko chodzi o...
Nie, tu chodzi o Skybase'a.
Dokładnie, więc ja tutaj taktyczka.
A w ogóle, tak sobie ci mogę powiedzieć, że ty możesz robić kilka zadań naraz, nie?
O, no.
Więc jeżeli byś chciał na przykład zrobić...
A, pa, o!
Mogę trochę wcześniej na
Tak.
No to mogłeś wcześniej powiedzieć.
przykład powiedzieć.
Może przedstawisz te zadania?
Yy... Yy, w sumie. No nie, na przykład zakilować przeciwnika to chyba nie da rady, nie?
Żadne. <laughs>
No już teraz za...
Jak spadnę z tego Skybase'a po dwustu metrach, to będę mógł, tak?
O!
Yy, tak.
Gierce jakieś są w ogóle?
Yy, tak, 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 tak. Yy, zabić Roka bez używania harpuna.
Aaaa!
Ty nie, bo on już umiera, nie? A przypominam, że masz jedną próbę, stary. No może tam będzie jakaś druga, ale wątpię. Nie mamy tak w scenariuszu zapisane. No Manojek musi sobie poradzić, to jest arena dziewięćset punktów. Ja pierdzielę.
Dobrze, dobrze, let's go!
Manojek, lecisz, brawo!
To dzięki temu ślizg miałem dobry.
No, widziałeś, widziałeś?
Ale tracking był dobry, oddaję, oddaję.
No.
No, ale to z, z kilofa zrobiłem, nie wiem czy widziałeś.
Nie, zakilofował.
Gdzie tutaj, jak to już dawno zniknęło? Nie no, przecież tutaj się zedytowałem, yy, strzelałem z tego, a potem tak...
I zabrakło amunicji z kilofa.
Naprawdę?
No zakilofował.
No. Dobra, którą kopertę wygrałem?
To sobie wybierz, którą chcesz. Teraz.
Yy, dziewiątkę bym chciał.
Dobra, to dziewiątka, ale to... No.
Dziewiątka, no.
Aha, czyli na razie jeszcze nie wiem, tak?
Na razie ostawiamy, potem dopiero będziemy uzgadniać i tak dalej, no.
Dobra, dobra.
Surprise, motherfucker.
Wchodzę, widzowie.
Ej, wchodzi na Skype.
O, wchodzi.
Ej, on robi tego Big Braina!
No.
I to jest Big Brain, on może w końcu zrobi jakieś zadanie normalne.
Jest, jest Sky Limit, potwierdzam.
Jest Sky Limit, potwierdzamy.
Jest.
Profesor potwierdza?
Tak.
To mi się podoba.
Potwierdzam. Ej, mano.
A ile metrów?
dwieście metrów!
Ej, dwieście metrów! Brawo, masz zrobione zadanie kolejne. I tu, to była koperta o numerze pierwszym, czyli masz...
Nie, nie, nie. Ja miałem wybrać sobie.
Kurde.
Czternastka, czternastka wybieram.
Chciałem go oszukać. Czternastka, no to masz teraz kopertę o numerze dziewięć i czternaście. Brawo, gratulacje.
Dobrze, schodzi.
Tak.
Elo, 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 ja chciałem powiedzieć tylko, że Manojek tutaj powiedział, że on miał grać o czternastkę, a miał grać tak w rzeczywistości o jedynkę. Tak po prostu mówię, żebyście ogarnęli, bo będziecie w szoku. Miał grać o jedynkę, a potem okazuje się, że o czternastkę. Tutaj się po prostu wszyscy pogubiliśmy. Dobra, teraz powróćmy do odcinka. Elo, elo! Był jeszcze jeden challenge, ale go usunąłem i zapomniałem, jaki to był. Tutaj pamiętasz?
Czy pamiętasz, jakie challenge wpisywał Kebcio na swój własny odcinek?
Bo wczoraj, nie wczoraj myślałem.
No, no. Ej, bije się one v one!
Ej, bije się, bije się.
Ale jak chciałem powiedzieć, że musi Roka za, za tego zniszczyć, a nie... Ej, jakby go miał...
Mano, dawaj Spiderem, Spiderem. Jak on ucieka, niech se ucieka.
Ty Manoyek ją boboba robi! No, żartowałem, ty. Ej, ty.
Nieprzeładowany shotgun.
Nie, no nie wierzę, nie. Manoyek traf!
Miałem nieprzeładowanego shotguna, no.
Albo blisko.
Widziałeś to?
Ale ja po prostu chciałem szybciej zrobić następny challenge.
Widziałem.
Okej, to proszę przejść do następnej gry i polecieć na The Rocka i to może być casual solo, panie Manojku. O kurde, ała.
Czy nie mam rękawka, to chodzi od kawka to imię?
Tak, to jest od kawka wszystko, bo to jest nasz oryginalny pomysł zrobić rękawek.
Tak. Mhm.
Bardzo, bardzo rękawek.
Rękawek.
Bardzo, bardzo fajny pomysł.
Rękawek. Tak.
O, przyszedł rękawek.
Kafek? Pokaż swój rękawek.
<laughs> Dobre. Ale gra słów. Ej, czemu The Rock nie reaguje?
Ty dostaniesz Manojek.
Ej, jak myślisz, Manoyek padnie, czy nie z Marty?
Wygra.
No, <laughs> wygra.
O kurde. O kurde. Na raty, na raty, mano, na raty.
Ale Manojek...
Tak, tak, ja się teraz idę wyleczyć.
No.
No spokojnie, nic mi nie grozi.
Chicago. Ale Manoyek w ogóle chciałem ci powiedzieć, że masz go zabić, a nie uciekać przed nim.
Ja, ja mam pewien pomysł, ja mam, ja mam taktykę. Spokojnie.
Dobra, rozumiem, okej, mi to pasuje. Ej.
Jestem wypychający.
No, impulsowy.
Elektryczny.
Ej, to może z górki go zepchniesz w ten sposób.
I ja pierdzielę, ale to bez sensu ułatwienie mu daliśmy, nie?
Nie, bo on daje...
W sensie, że łuki są w tej grze. Ej, dobra, bez sensu. Ej, dobra, to, to nic nie bije.
To bije po siedemdziesiąt dwa.
A w ziemię strzel, to będzie palił się, nie?
Ej, dobra, bo to już się to trochę, nie? dziesięć dni później.
Trafiaj, mano!
O kur... Nieudana.
Nieudane.
Przegrywam, przegrywam kartę numer jeden niestety.
Czwarte zadanie, widzowie, w sumie to może nie, czwarte, tak? Czwarte. I Manoyek ma za zadanie zrobić trzy fragi na Tilted Tower ze złotego P M A, którego musi zakupić u tego Bambika, który siedzi na boisku. Ty tak się motkę!
To jest jeszcze Renegade Raider.
No jelo, no i zaliczony jeden frag.
Ej, to jest jakiś już...
Ej, nie! Mano.
No i...
No się nie spodziewałem, że dostałem z łuku w głowę.
Po zadaniu.
No dobra, ale zabiłem Renegade Raider, tak?
On dlatego... Tak.
To powinienem
Tak, brawo.
Się liczy jako trzy fragi.
wygrać. To jako trzy fragi jest spokojnie.
Tak.
Yy, zaliczamy czy nie?
Zaliczamy. Oj.
To idziemy, Manojku.
Ten no.
Widzowie, mam czwartą, yy, piątą w sumie. Yy, piątą konkurencję, ostatnią konkurencję o kopertę numer czternaście.
Od nowa, od nowa daj.
I Manoyek ma za zadanie trafić w oto tą czer...
czternaście podzielić na dwa?
Słucham? Dzieli się.
czternaście podzielić na dwa.
No, i Manoyek za zadanie tej konkurencji ma trafić oto w to czerwone y, pole tutaj.
Tutaj chyba, co nie?
O to mi chodzi. Nie, proszę tutaj nie, ten, nie wykorzystywać nie Big Braina, Webzona i nie potrafię.
I mam dziesięć prób.
Pięć. Proszę nie przesadzać.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że za dzieciaka codziennie grałem prawie wrzutki, co weekend, trzeba po prostu jedną testową, żeby zobaczyć, że trafiam, ok?
Tak.
Opływowa pozycja, widzowie. Tutaj tak paluszek musi być uniesiony. Prosta piłka.
Nawet blisko nie było.
Nie było widać na kamerze, ale trafiłem idealnie.
No tak było. Nie zmyślam.
Dobra, mam pięć, pierwszą lecę.
Ja nie widzę. No, aj, było blisko.
Prawie.
Ej, to jest już czwarte, nie? To w ogóle jest jeden wielki scam.
Aj. Znosi na lewo, znosi na lewo, więc trzeba... Ajajaj. O, tu leciało ładnie.
Ty ostatnia!
Ostatnia próba, o wszystko, bo o wszystko, ostatnia próba.
No dobra.
Aj, już myślałem.
Czekaj, nie widzę.
Kebcio, ja bym dał dwie dodatkowe, naprawdę.
Chcesz?
Tak.
Mogłeś mi nie dawać tego. O kurde! Ej, dałeś?
Ej. Nie, nie ma.
Mi się wydało, że odbiło się od tego plastiku i spadło.
Ja bym zaliczył.
<laughs> Dobrze, ja też bym zaliczył, jak Kebcio zaliczył.
A jak?
Zaliczamy czy nie?
Zaliczamy, zaliczamy.
Zaliczamy.
No, tak.
Nie wiem co, dobra, nieważne. Przejdźmy do negocjacji. Okej, ogólnie chciałem...
Negocjacje, tak?
Ogólnie, y, tak, negocjacje. Tutaj mam y, współnegocjatora... Y,
Kogo?
Cze co?
współnegocjatora czegoś, tak?
Tak.
Ja bym chciał od ciebie dziewiątkę. Ja już ci tłumaczę dlaczego.
Co jest w dziewiątce?
Ja ci powiem tak.
Czyli ma jedną złą i akurat od tej zacząłeś negocjacje, tak? Żeby ją od razu...
Ciekawe, ciekawe.
Ej, to jest debil, on sprzedaje mnie. On mnie sprzedaje.
Ale to jest prawda czy nie?
Nie powiem, czy to jest prawda, bo może z Big Brain, może ustaliliśmy, byliśmy przed chwilą na dole, to to jest
Tak?
Mam nadzieję, ale...
Big Brain. Więc tak, słuchaj, no Manojku nie...
Ale ja nie, nie wtrącaj mi się, panie.
Dobra, dobra.
Ja chciałem powiedzieć, że dziewiątka to jest moja ulubiona cyfra, więc dziewiątka odgrywa dla mnie najważniejszą rolę w życiu.
Rozumiem.
Więc yy, raczej wolałbym ją bardzo mocno zostawić. Słucham propozycji.
A, a jakbyśmy złożyli szaloną propozycję za tą dziewiątkę?
Możemy.
Możemy?
Możemy y, stać nas.
W postaci dwóch tysięcy fałdolców.
Możemy tak zrobić, ale najpierw chcę otworzyć jedną z tych kopert i zobaczyć, co mam w środku.
O, twardy negocjator, twardy negocjator. No do, do...
Ale za to...
Nie znam, nie znam po prostu y, skali wielkości, więc nie wiem, tutaj może być po sto fałdolców i wtedy może te dwa tysiące będzie opłacalne, ale jeżeli tu będzie tysiąc albo dwa tysiące, albo pięć tysięcy, albo dziesięć tysięcy, to wtedy dwa tysiące to nic za jedną kopertę.
Okej, okej. Nie no, ma, ma rację. No to może faktycznie zacznijmy od innej koperty.
To ja chciałbym otworzyć kopertę numer czternaście.
Numer czternaście. Damy ci otworzyć tę czternastkę, ale będziesz musiał nam oddać pięćset fałdolców z tej koperty.
Tak. Źle to brzmi. Tak. dziesięć dni później.
To oddam, oddam pięćset fałdolców z dziesiątki.
Manojek, krótka piłka.
Okej.
Może być, może być.
Dobra, dobra. Zobaczmy, co jest w dziesiątce.
Ale...
I w dziesiątce jest tysiaczek.
Tysiąc fałdolców.
Tysiaczek.
Czyli pięćset.
No dobra, to ja na razie jestem pięćset do przodu, a pomyślmy o tych.
Okej. Powiem tak, ja bym szóstkę kupił za dwa tysiące V-Bucksów też.
Dobrze, otwieram w takim razie.
Czekaj, czy co ty?
Ale to jest jego wybór.
<laughs> pięć tysięcy fałdolców.
Ale o co coś się stało?
No, po prostu wziął, że on chce i tyle, no.
No bo to są moje koperty, ja już je wygrałem.
Bo to są jego koperty. On nie musi z nami negocjować.
A, czyli to nie kupił ode mnie?
Nie kupił, nie, nie kupił.
Co to się stanęło?
dwa tysiące trzysta V-Bucksów za dziewiątkę bym poprosił.
Dobrze, oddać moją kopertę, w której potencjalnie, skoro tu jest pięć tysięcy, może być pięć tysięcy, mam ci ją oddać i jeszcze zapłacić. A jaki jest powód takiej zabawy?
No a jak?
Czy pan wie więcej niż ja o tych kopertach?
Powiem tak, wiem i nie wiem, ale to mnie pana powinno interesować, bo to jest bebzonowy program. Dobra, dwa tysiące trzysta V-Bucksów za tą kopertę.
Ale ty mu dajesz, czy on ma ci dać?
Ja, właśnie, bo to jest bardzo ważne.
Ja, ja ci daję.
To tak.
Inaczej. No ja bym powiedział, że ja
To też drugi.
Tylko ja bym chciał...
totalnie się nie zgadzam.
Totalnie się nie zgadzam.
Dobra, to pan już ode mnie dostał pięćset, to ja dam tysiąc pięćset.
Ja bym powiedział tak, że cztery tysiące musi oddać.
cztery tysiące. Musisz mi dać.
Five minutes later.
Nie, dobra, krótka piłka, dwa tysiące dajesz mi. Nie, czekaj, ja ci daję dwa tysiące za tą kopertę, dajesz mi ją albo nie.
Ej, czemu na...
Pasuje?
Tak.
To.
Pasuje?
Tak.
Kupione.
Tak.
Tak.
Proszę dwa tysiące.
Dobra, jak coś nie, no nie...
Spokojnie, ja chcę dobrze dla Manojka.
Przecież przed chwilą chciał ci zapłacić za nią. Tak jakbyś sprzedawał samochód, przyjechałby do ciebie klient i on ci mówi, dam panu dziesięć tysięcy za samochód, a ty byś mu powiedział, dobra, to ja dam panu pięć, ale niech pan go weźmie.
Ty jesteś drugi negocjator i żeś doprowadził do takiego stanu.
<laughs> Dobrze.
Dwa tysiące dla pana. Powiem tak, ja jej totalnie nie chcę za żadne pieniądze, nawet za osiem tysięcy V-Bucksów.
Nie, nie, to bez, bez kopy.
Otwierasz, tak?
Tak.
W stu procentach?
No muszę, nie mam innego...
No to proszę otwieraj.
Tysiąc fałdolców!
A się bałeś, to? Czułeś, że to może być minus tysiąc procent czy coś takiego, czy nie?
Czułem. A było minus sto procent?
Było w
Yy, było.
W którym?
dziewiątce.
W dziewiątce.
Tak?
No, dlatego właśnie chciałem, żebyś zarobił coś z tego odcinka.
Ty faktycznie!
No. Ej, ty w ogóle... Czemu to otwierasz? Złamał zasady.
Co?
No ale już jest koniec, wszystkie koperty swoje otworzył.
Przecież już koniec. <laughs> Ty, no to ja trochę się obłowiłem, ci powiem.
Trochę tak, trochę tak.
Dobra, za to, że cię trochę oszukałem i pięćset już ci oddałem, to ci daję drugie pięćset, tysiąc dla ciebie.
Co mi z tego tysiąca?
Dwa, trzy, nie no, osiem, więc zaokrąglimy do dziesięciu.
O.
dziesięć tysięcy złotych na moje konto.
Dziesięć. V-Bucksów!
Ej, fuck.
No, to już, no to ten.
Przepraszam.
Easy money.
I widzowie, dziękuję wam za ten odcinek, wbijajcie do Manojka, wbijajcie do Smartiego, wbijajcie w ogóle do wszystkich linki w opisie. Yy, trzymajcie się widzowie, do partnerów również macie linki, bo tutaj dzięki nim jesteśmy. Sprawdzajcie, sprawdzajcie tam oferty, linki w opisach. Elo, elo!
Elo, elo.
Elo, elo.
Elo, elo.
Nie ma lipy, nie ma wiochy, kurwa. Rocket fuel, synu. BUM!